Upragniony piątek zbliża się wielkimi krokami. Zachęcamy, aby wieczór spędzić z najnowszymi informacjami przygotowanymi przez Krośnieńską Telewizję. W najnowszym serwisie m.in. ferie zimowe na półmetku, ale to nie oznacza końca atrakcji dla najmłodszych mieszkańców gminy. Jeśli ferie, to i bezpieczeństwo. W ubiegłym tygodniu o rozwagę apelowali strażacy, w tym zaś redakcja spotkała się z krośnieńską policją. Ale także zmiany w 44. Wojskowym Oddziale Gospodarczym, który od tego tygodnia ma nowego komendanta. Do zobaczenia w piątek przed telewizorami oraz na kanale YouTube o godzinie 20:15. Zapraszamy!